Sanktuarium Maryjne w Gietrzwałdzie. W sercu malowniczych Warmii, w otoczeniu zielonych wzgórz i pól, leży niewielka wieś Gietrzwałd. Miejsce to mogłoby wydawać się zwyczajne, gdyby nie wydarzenia z tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku, które na zawsze wpisały je w duchową mapę Polski i świata. Objawienia w Gietrzwałdzie miały miejsce zaledwie cztery lata przed słynnymi objawieniami w Lourdes we Francji i czterdzieści lat przed objawieniami w Fatimie. Choć wydarzenia te działy się w różnych krajach, ich przesłanie jest podobne: modlitwa, pokuta i nawrócenie. Gietrzwałd jest więc częścią większego międzynarodowego przesłania Matki Bożej. To jedyne miejsce w Polsce, gdzie Kościół katolicki uznał objawienia maryjne za autentyczne. Wszystko zaczęło się pewnego czerwcowego dnia, kiedy dwie dziewczynki, trzynastoletnia Justyna Szafryńska i dwunastoletnia Barbara Samulowska, zobaczyły piękną panią na klonie rosnącym nieopodal kościoła. Matka Boża miała w ręku różaniec, a jej spojrzenie promieniowało miłością. Dziewczynki opowiedziały, że Maryja przemówiła do nich po polsku. W czasach, gdy Polska była rozdarta między zaborców, a język polski zakazywany w szkołach i urzędach, to wydarzenie stało się niezwykłym znakiem nadziei. Władze pruskie, które w tamtym czasie prowadziły politykę germanizacji, obserwowały wydarzenia w Gietrzwałdzie z niepokojem. Tłumy pielgrzymów przybywające do wsi były postrzegane jako symbol polskiego oporu wobec zaborców. Prusacy próbowali ograniczyć pielgrzymki, ale ich wysiłki nie powstrzymały wiernych. Matka Boża wzywała do modlitwy różańcowej, pokuty i nawrócenia, a jej słowa rozbrzmiewały jak przesłanie skierowane do wszystkich Polaków. Jednym z elementów przesłania Maryi była prośba o modlitwę za kapłanów. W czasie objawień w Gietrzwałdzie Kościół katolicki był poddawany naciskom i prześladowaniom, a Matka Boża przypominała o roli kapłanów w życiu duchowym wiernych. Do Gietrzwałdu zaczęły przybywać tłumy pielgrzymów, by usłyszeć o przesłaniu Maryi i wypraszać łaski. Podczas jednego z objawień Matka Boża wskazała na pobliskie źródło, mówiąc: czerpcie wodę z tego źródła, a chorzy będą zdrowi.
Od tamtej pory źródełko stało się miejscem cudownych uzdrowień i duchowego odrodzenia. Nie tylko przesłanie, ale i otaczająca objawienia atmosfera budziły niezwykły podziw. W trakcie spotkań z Maryją dziewczynki wpadały w ekstazę, a świadkowie mówili o nieziemskim blasku, który otaczał klon i miejsce objawień. Dziś sanktuarium w Gietrzwałdzie to miejsce, które przyciąga pielgrzymów z całego świata. Zabytkowy kościół z cudownym obrazem Matki Bożej, kapliczki Drogi Krzyżowej oraz spokojna, modlitewna atmosfera sprawiają, że każdy, kto tu przybywa, odnajduje pokój serca i nadzieję. Gietrzwałd przypomina nam, jak wielka siła tkwi w modlitwie i jedności. Maryja, przemawiając w naszym ojczystym języku, przypomniała o wartościach, które mogą zmienić świat, pokorze, miłości i zawierzeniu Bogu. I choć od tamtych wydarzeń minęło prawie sto pięćdziesiąt lat, przesłanie Maryi pozostaje aktualne. Niech Matka Boża Gietrzwałdzka otacza Was swoją opieką i prowadzi ku pełni Bożych łask. Życzę Wam pokoju serca, siły na każdy dzień i nieustającej nadziei płynącej z wiary. Szczęść Boże!